Szanowni Państwo, spotykamy się na dzisiejszym briefingu prasowym w związku z ostatnim słabym spektaklem, który zaprezentował podczas konferencji prasowej prezes M P E C Radosław Żegalski. My, radni, odbieramy to jako próbę gry, gry z nami na zasadzie: macie zamilknąć, macie przestać nas kontrolować, e, macie przestać zadawać pytania, bo my mamy spółki miejskie i nie zawahamy się ich użyć. My sobie na to nie pozwolimy. Nie damy się zastraszyć. Każde takie zachowanie będzie wiązało się z naszą stanowczą reakcją w ramach ustawowych kompetencji. Będziemy solidarnie bronić każdego radnego, który będzie w sposób brutalny i bezczelny atakowany. Pan Żegalski odnosi się w sposób chamski do radnych nie po raz pierwszy. Mieliśmy już takie sytuacje podczas sesji Rady Miejskiej i podczas obrad komisji. Kto mu na to pozwala? Kto go inspiruje na to, do tego typu zachowań? Zadaję takie pytanie. Co to znaczy, że zorganizuje kampanię i z-, złoży pozew za pięćset tysięcy złotych, a mieszkańcy poniosą tego koszty? M P E C to nie jest prywatna firma prezesa Żegalskiego. To my, mieszkańcy Łomży, jesteśmy właścicielami tej spółki i jesteśmy tak naprawdę pracodawcami prezesa Żegalskiego. Takie wypowiedzi dyskwalifikują go jako menadżera. Ten człowiek nie powinien ani dnia dłużej pełnić tej funkcji. Jeśli czuje się urażony, ma prawo składać pozwy. Jeśli czuje się urażony naszymi wypowiedziami. My nie jesteśmy sądem, aby to rozstrzygać, ale niech robi to na swój własny koszt, a nie na koszt mieszkańców Łomży. W tej sytuacji prezydent Chrzanowski nie powinien chować głowy w piasek. Powinien reagować stanowczo, powinien przerwać milczenie, ponieważ milczenie może być odbierane jako akceptacja zachowań prezesa Żegalskiego. Dzisiaj występujemy tu w imieniu sygnatariuszy listu otwartego, który w dniu dzisiejszym skierowaliśmy do prezydenta Mariusza Chrzanowskiego. Pod tym listem podpisało się ośmioro radnych. Część radnych, poinformowaliśmy wszystkich przewodniczących klubu z prośbą o to, aby każdy radny został o tym, o tej inicjatywie poinformowany. Część radnych wyrażała solidarność z tą inicjatywą, natomiast e, informowało, że z niektórych względów nie może się pod tym podpisać.
Szanowni Państwo, powodów tego, tego spotkania i, i złożenia przez nas pisma do pana prezydenta jest wiele. No, ja chciałbym, żeby nie przedłużać, To, to jeden komunikat po prostu. Martwi nas przede wszystkim to, że ze spółek miejskich robi się e, agencje reklamowe, bo, bo ostatnie wypowiedzi mogą o tym świadczyć. No i, i zwracamy się do prezydenta miasta e, z takim apelem, żeby zajął jakieś stanowisko, bo, bo no nie, nie możemy się zgodzić na to milczenie, ani też na obciążanie mieszkańców ko- kosztami prowadzenia kampanii reklamowych. E, A przypomnę, że, że żadna ze spółek miejskich czy też instytucji nie ma, nie ma w zakresie swoich, swojej działalności, e, tudzież w statutach, prowadzenia jakichś kampanii reklamowych. To są spółki, które mają zabezpieczyć nasze, nasze potrzeby typu zaopatrzenie w ciepło, wodę i inne rzeczy, a nie prowadzenie e, kampanii. W związku z tym no nie, nie zgadzamy się na tego, żeby, na, na takie działania, żeby e, prezydent godził się po prostu na upolitycznianie spółek miejskich, które są własnością mieszkańców.